Cześć, witajcie. Złośliwość rzeczy martwych. Po nagraniu całego filmu, cały film straciłem. Nie mam wystarczająco dużo materiału, w sensie wkładu, żeby rozpalić go jeszcze raz, także muszę opowiedzieć o tym, co czułem, ale i tak dużo więcej na tych filmach się nie dzieje. Trochę jestem zniesmaczony, przepraszam, bo nowy sprzęt i nowe problemy. Chciałem, żeby jakość wideo się polepszyła. Mam nadzieję, że i tak będzie lepsza niż dotychczas, ale no, czego by nie mówić, trochę dałem dupy. A raczej nie ja, sprzęt, albo ja, bo się nie przygotowałem. Dobra, mniejsza z większym. Dzisiaj Daily Hookah poziomkowe. Jest to jasny tytoń. Na początku rozpalania dość mocno wszedł w głowę, ale bardzo szybko to zeszło. Co do smaku, przez te pierwsze 10 minut palenia nie za bardzo czułem tą poziomkę, ewentualnie trochę w zapachu, natomiast w smaku było po prostu to słodko ciężki dym, to wszystko. Teraz to się pali już 2 godziny. Jak widzicie, coś tam jeszcze leci. Nie jest to już nic gęstego, ale naprawdę chmury były bardzo gęste, znaczy przyzwoicie gęste. Po jakichś takich 30 minutach, czyli powiedzmy tam po godzinie już zwłaszcza, dym był słodko-kwaśno-poziomkowy, czyli tej poziomki tam nie było jakoś strasznie dużo, ale naprawdę dobrze się to paliło. Smak był dość wyrazisty, znaczy tutaj może ta ocena numerkowa, bo tak się troszkę kręcę w tych zeznaniach, no bo mówię, troszkę jestem niepocieszony tym, że straciłem cały materiał, a już był dobrze ustawiony, nagrany i byłem z niego zadowolony, no ale mniejsza. Jakość, generalnie, już bez podziału na godziny i tak dalej, generalnie jakość smaku oceniam na 7, ponieważ jest słodko-kwaśny, ale tej poziomki bardzo mało czuć, a to miał być ten poziomkowy, więc tej poziomki za bardzo tutaj nie czuć. Intensywność też ocenię, tutaj ocenię na 7,5, 7, ponieważ było intensywnie czuć słodko-kwaśny smak, lekko poziomkowy, ale to słodycz i ta kwasowość była wyczuwalna, więc tutaj daję takie no 7,5 powiedzmy. Jeśli chodzi o no, dym, no to oczywiście tam ósemka, to pewnie już sobie dopisałem gdzieś tutaj wcześniej.
Jakość zapachu tutaj jest kiepsko, bo tutaj ledwo, ledwo, ja osobiście ledwo, ledwo tą poziomkę czułem, a jeżeli już ją czułem, to była strasznie chemiczna. Więc dałbym tutaj tej poziomce też 7 za jakość, za intensywność wręcz 6, ponieważ był bardzo słabo wyczuwalny ten zapach i tu, i tu. Także w każdym razie nie chcę, żeby to była negatywna opinia tego tytoniu, ponieważ paliło mi się go bardzo przyjemnie. Słodko-kwaśny, super. Tylko oceniam go tutaj pod kątem oczekiwania mojego na jakiś smak poziomki, którego nie było. Ale ogólnie polecam. Jest bardzo fajnie, fajny, słodko-kwaśny, wyrazisty. Daily Hookah przy takich smakach często mi osobiście zajeżdża takim ciastkiem, takim po prostu ciastkiem. A tutaj tego nie ma jakoś tak wyczuwalnego. Przy mango były takie momenty, że czułem ciastko, ale mango będzie w następnych odcinkach, to do mango wrócę. W każdym razie co, ja osobiście polecam ten tytoń, aczkolwiek nie będzie w nim na pewno efektu wow. Sorry, krótki odcinek, mało informacji, mało dymu. No ale cóż, cały materiał przepadł. Mam nadzieję, że zobaczymy się już w następnym odcinku bez problemów. Trzymajcie się, cześć.